Godzina szósta rano, dzisiaj wymiana rozdzielacza C trzysta trzydzieści M. Już częściowo e, rozkręciłem. Zdjąłem ten rozdzielacz. Leży sobie tutaj. Już nie było sensu ani go reanimować, ani się z nim użerać. Strasznie ciekł. Wszystkie śruby odkręcone. Mam nadzieję, że dużo oleju nie wyleci. O, jak miło. O, trochę tam jest jednak. Są pierwsze przymiarki. Najgorzej to będzie tam umieścić te uszczelki. O, tutaj nie bardzo jest. Nie bardzo chcą się trzymać. Tylko muszę odkręcić te przewody. Wstępnie tak to wygląda. Mam nadzieję, że podpiąłem dobrze. Jeszcze nie jest przykręcone. Na razie przymiarki. Ale chyba tak zostanie.
Rozdzielacz został założony już parę dni temu. I teraz przyszła dla niego próba, bo oto muszę taki oto kamień przetransportować. No jest pokaźnych rozmiarów. Może nie jest jakiś super ciężki, ale jednak. I gdy przy tamtym rozdzielaczu musiałem mocno piłować obroty silnika, tak teraz sprawdźmy. To jest po prostu nieporównywalne z niczym innym. Na tamtym rozdzielaczu jednosekcyjnym starym on by tego nie podniósł po prostu. A tutaj z wielką łatwością. Także naprawdę warto.